Kasiu, czy ty ciągle grasz?
Tak, ale mamo, nie mogę teraz skończyć. Jestem w połowie meczu i jak wygram, wychodzę na prowadzenie w tabeli.
Odrobiłaś już lekcję? Mówiłaś, że jutro klasówka z polskiego.
Tak, to było tylko parę zadań.
No dobrze, to dokończ grę, ale potem wyłącz to proszę i przyjdź się pokaż. Chcielibyśmy z tatą przypomnieć sobie, jak wygląda nasze dziecko. Czy mam ustalić limity na komputer?
Okej, zaraz przyjdę.
Co to było?
Jak tam, synu? Kryzys formy?
Kupiłem najlepszego bramkarza w lidze, a on właśnie wpuścił piłkę między nogami.
Spokojnie. Pamiętaj, to tylko gra.
Jasne, ale każdy widzi moje punkty. Jestem najlepszy od zawsze. Nie chcę spaść w lidze. Tylko on jest naprawdę dobry.
A kto to? Paweł?
Nie, Paweł jest u babci. Zresztą z nim nie przegrałem ani razu w tym sezonie. To jest ktoś nowy, D1.
To znaczy, że każdy może z tobą zagrać?
No, jak się zaloguję i stworzę drużynę.
Dobrze, synu. Masz jeszcze kwadrans, a potem wyłącz to ustrojstwo i daj odpocząć oczom.
No dalej, broń, rusz się. Czemu go puszczasz?
Do przodu, tak! Dajesz gol! Nadchodzi zmiana lidera.
Jesteś tu chwilę, więc lepiej się zamknij.
Gdybyś potrzebował pomocy...
Żartujesz? Wygrywałem ligę już wcześniej. A ty co?
Wiesz co, Janek? Może gram tu tylko chwilę, ale już udało mi się wkręcić twoich zawodników. Czy raczej rezerwowych.
Znasz mnie? Jesteś z mojej szkoły?
Tak, a co?
No, to jest gra, ale jeśli chcesz mecz na serio, to ustawmy się po lekcjach. Zobaczymy, kto wygląda jak rezerwa.
Dobra, dam ci szansę, ale nie licz na zbyt wiele.
Z którymi chłopakami trzymasz?
Chłopakami?
No, kim są twoi kumple? Bo wiesz, to jest sport drużynowy. A może nie masz kumpli, albo zadajesz się z dziewczynami?
Skąd pomysł, że jestem chłopakiem?
Bo grasz w nogę?
Dziewczyny też kopią piłkę. Myślisz, że D1 to od czego?
No nie. I ty chcesz grać ze mną w nogę? Jesteś jakąś lesbą, czy co?
Nie, ale za to ty jesteś buc. Nie ogarniasz piłki na kompie. Już widzę, jak śmigasz w realu.
Whatever. Jutro się widzimy. Jak się nazywacie? FC Homo?
Widziałam, jak grasz. Słabo kiwasz i nie potrafisz dośrodkować z krzyżaka.
Kasiu, natychmiast wyłącz ten komputer i chodź tu. Pokaż mi swoją pracę domową. Proszę!
Pokonałam go tyle razy i nawet nie wiedział, przeciwko komu gra. Jestem tak samo dobra jak każdy chłopak, a w naszej szkole bez problemu prześcigam ich wszystkich. Czy powiedzieć mamie, jak mnie zwyzywał? Nie mówiłby takich rzeczy, gdybym była chłopakiem.